Zadanie dziesiąte. Pośród wszystkich liczb dwucyfrowych dodatnich losujemy jedną liczbę. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Prawdopodobieństwo wylosowania liczby podzielnej przez 20 jest równe. I mamy tutaj różne opcje na to prawdopodobieństwo, tak? No dobrze, zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy jakieś liczby dwucyfrowe dodatnie i mamy wylosować jedną z nich, która będzie spełniała ten warunek podzielności przez 20. No to narysujmy taki może worek z tymi liczbami dwucyfrowymi dodatnimi. Najmniejsza dwucyfrowa dodatnia to dziesiątka, potem byłoby 11, 12, 13 i tak dalej. Tutaj te wszystkie liczby byśmy wypisywali, a taka największa dwucyfrowa dodatnia to będzie liczba 99. Tak? Czyli załóżmy tutaj, że mamy właśnie te liczby dwucyfrowe dodatnie. Musimy ustalić najpierw, ile ich jest, czyli ile jest liczb od dziesiątki o numerach od 10 do 99. Tak? Byśmy brali od początku, od jedynki. Tak? Byśmy brali od początku, po całej długości tutaj od jedynki do 99, to tych liczb byłoby 99. Nas nie interesuje początkowych 9 liczb, bo one nie są dwucyfrowe dodatnie. Tak? Czyli odrzucam 9 początkowych, to znaczy, że tych w środku tutaj będzie 99 wszystkich, odjąć 9 początkowych, czyli 90. W tym pudełku znajduje się 90 liczb dwucyfrowych dodatnich. Tyle jest wszystkich. Dobrze, ale nas interesują specyficzne takie, tak? Mamy wylosować jakąś, która będzie spełniała jaki warunek? No, będzie podzielna przez 20, czyli co wypadnie z tego pojemnika? No, liczba 20 jest podzielna przez 20, 40, 60, 80, tak? Ile jest takich liczb dwucyfrowych dodatnich, które są podzielone przez 20? No 4 liczby, co oznacza tyle, że prawdopodobieństwo wylosowania liczby podzielnej przez 20 jest równe 4 możliwości przez 90 wszystkich, czyli mamy 2 45. Tyle jest równe prawdopodobieństwo. To oznacza, że poprawna odpowiedź w tym zadaniu to odpowiedź A.